Zaczynamy.
Dobra. I mam impostora na dzień dobry na nowej mapie.
Tak.
Tiebreaker, jeszcze impostor. Warlock, dobra. Spróbujemy w takim razie. Co to jest za dom? Dom Bartek. Ja nie wiem. Administracja, jakie to jest wielkie wszystko. Ja nie widzę, co tu mam robić. Taski też mam wszędzie po rozrzucane. Warloczek mi się ładuje. Okej. Spróbuję waszą dwójkę może zabić. Co ty, mi chodzi, że jestem twoim G A? Tak mi chodzi, właśnie nie wiem. A, aha, to jest jakiś N P C.
Boże drogi, Boże. Mm. Ho, ale smooth, widzieliście to?
<laughs> Nie wiem.
Ale... O. Nie, mam dziesięć sekund.
Okej. On jest moim G A, czyli jednak. To uciekamy. Może jakiś elektryk w takim razie? Wolny... O! A, <laughs> G A mi zabił, nie!
Witam serdecznie.
Nie zdążyłem!
Chyba... Janitora chyba w gierce mamy, janitora chyba mamy.
Czego nie zdążyłeś schować ciała?
Jest Nie, nie zdążyłem ten. Zobaczcie, kto jest, bo przemignął mi na tym zgaszone świetle.
Tak, mamy janitora w ekipie.
Mamy
Jedno...
Ja stałem na ciele, dobiegłem Ktoś uciekał w prawą stronę na zgaszonych światłach, ja stałem na ciele.
Jest trzech impostorów jak coś.
A gdzie to było?
Ja, ja ja
odpalcie, odpalcie może najlepiej mapę i powiedzcie, gdzie to jest, bo tutaj wszyscy jesteśmy pogubieni.
Pokój Zakazanej magii. Dół.
Przy, lewe, Lewe wyjście
Na dole, na dole, no.
Prawy dolny, no.
też jest ciało Patmaza leżące.
A kiedy ciało padło, Diabeuu?
no to...
Nie wiem, ja już znalazłem martwe ciało.
Gdzie padł Mas?
Dobra, to tak, nie zrobiła tego Nafcia, nie zrobił tego O G Kupson i chyba tego nie zrobił Flotar.
tak, tak. Jak chyba?
A ja mam pytanie.
Nie, po co tam chyba dodajesz, skoro wiesz dobrze, że tego nie zrobiłem?
A ja mam pytanie, peta? Kto ma peta?
ja mam.
Bo z tobą nigdy nic nie wiadomo.
Ja nie palę.
Ma peta?
Ja nie, ja nie palę.
Ma peta chyba.
No mówiłem.
A Roślinkę
Jakiego ma peta?
to, To, to ja nie
peta? Ma ktoś?
A to nie ma ktoś na głowie?
Ja mam tylko
A to Patmaz, to chyba Patmaz ma roślinkę.
No Patmaz chyba ma, no.
Mm, no dobra.
A Patmaz nie żyje.
Ale to pewnie trupa widziałeś i ten...
Ej, dziesięć sekund, dziesięć sekund.
Już?
Więc...
No, to, to jest
nie wiem ja, jak
Grino!
Ja na banana głosuję.
Ja na Grino!
Szkoda, że diabeł mnie pozbył tego.
Ja skipnąłem.
Grino podejrzany, musi
No nie wiem, jak jest
Ogra chcecie.
W następnej rundzie musimy kogoś wyrzucić.
Jaka animacja!
Ej, wow!
Rybę dało mu.
o.
Daj mu, daj mu, daj mu!
Jest strasznie długa animacja właśnie, A ten mu to skróci.
no, długo.
Ale fajne, wyrzucił.
No dobra, jeden, jeden killek zrobiony. Kurde, elektryk byłby taką szansą. To ja chociaż może jakieś alibi porobię, albo czy jest tutaj sens, muszę i tak się naładować. Tutaj jest, dobra. Tu jest elektryk, pyk, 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 ale neutralki też są, pamiętajmy o tym. Ja tutaj nie mogę zabijać, jeszcze bym sobie naładował. Gdzie mam jeszcze taski? Tam gdzieś na dole mam taska. Nieuczesane jest janitorem. Widzę, że chcę wyczyścić ciało, jakie bym, jakie bym dał radę zrobić.
Hmm. Myślę, że tutaj drugiego bym sobie zawalił, który by tu poszedł. To tu jest. Okej. O, jest, udało się, ale akcję udało się Warlockiem zrobić.
Ajajaj, dobra, dobra, trzeba kogoś, trzeba kogoś wyrzucić.
Dużo killi w krótkim czasie.
Moi drodzy, biegłem do pokoju detektywa.
kill jest stary.
Nawcia, ty biegłaś w lewą stronę do uzbrojenia i z kim się tam rozdzielałaś?
Nawcia nie żyje.
Nawcia nie żyje, ale to jest Nawcia dwa, to jest nieuczesana.
Nawcia nie żyje.
Zawsze tego skina miała.
Ej, zobacz, Zobaczcie, że bardzo dużo killi pada w krótkim czasie. To świadczy o doświadczonych zawodnikach, czyli
Albo...
Nie, po prostu jest czterech
No.
Albo Bladeusz.
killerów.
Nie, ja byłem z Flotarem.
Mi się wydaje, że widziałem Diablesa.
Ja widziałem Diabeła i Kasię.
Nie?
My...
Czy Diabeła?
E, Diabeł, diabeł był z Kasią jeszcze dosłownie z sześć sekund temu.
No to diabeł,
Ja widziałem, ja, ja widziałem Diablesa, który szedł w stronę ciała, co nie?
Dobra, mówię, już mówię.
Diablesa
Słuchajcie, byliśmy, robiliśmy akacze, te uzbrojenie na dole.
No, no, no.
Eee, I tam była rzeczywiście Nawcia wcześniej i chyba Kasix, ale one wyszły stamtąd. Ty robiłeś uzbrojenie.
No nie, mi się wydaje, że właśnie... No i wyszedłem od razu stamtąd.
Nie, nie, nie. Tak, i one wyszły, one wyszły ogólnie jako, one wyszły jako pierwsze i później Nawcia na chwilę zajrzała i wyszła,
Diabeł albo Diables,
Czyli co, A B i Mangetsu mi się wydaje.
Mi się wydaje, że A B, A B.
Musimy kogoś...
A B to jest doświadczony.
No, musimy,
On zna tę mapę.
Jestem medium,
Ktoś, kto, ktoś, kto zna tę mapę, to musi być raczej.
Wiedziałem, że Grino Jest, jest wcześniejszy. I wiem, że trzy osoby są świeże Diabeł!
teraz.
Oj.
O, czyli był medium.
Ej, dobra, to szybko na Getsuu! Szybko na Getsuu, bo na, na, na Eybiego najeżdżał!
Czemu na Getsuu?
Dobra.
I co,
ja
Co się stało? Co się stało?
Nie.
Czemu ja?
Co się stało?
Bo chyba nikt nie zagłosował i miałeś po prostu ten...
Terminator ręka.
Ja, Ja
I wiem, że trzy osoby są świeże Diabeł!
teraz.
Let's go, kurwa! Ale ugrałem, ja pierdolę! Jako jedyny zagłosowałem, kurwa! I dwa kile padły!
Ja jedyny zagłosowałem.
O kurwa!
Ja jedyny zagłosowałem.
Ej, to by było fajne, jakbyśmy nikogo nie wygłosowali, byli byłby skip, to by wyrzucał losową osobę.
Dobra, i tutaj trzeba kogoś kurczę wyrzucić, ale to chyba nie ma znaczenia już za bardzo.
Pomysłu.
<laughs> Nie ma już znaczenia. Okej, naprawiłem z flotarem. Bladii chce wrzucić guzik zaraz.
Dobra, generalnie Zauważyłem jedno, Mangetsu naciskał na Eybiego, a ostatecznie Eybi okazał się medium.
Dobra.
To znaczy, że Mangetsu prawdopodobnie jest zabijający i wydaje mi się, że dobrym pomysłem było wygłosowanie go.
Ja myślę wręcz przeciwnie, ja myślę wręcz przeciwnie, jeśli wszyscy zagłosujemy na Bladiego, to wydaje mi się, że gierka będzie
Ja
O, ja nie
skończona.
Flotarem, flotarem byłem
Ja nie
to-
i niestety nie mogłem, nie
No.
A to nie dziwne, że obliczalny mówisz zagłosował na Diablesa i jako jedyny odpadł?
mogłem zabijać.
Że tak z dupy ten głos?
Właśnie to było bardzo dziwne wyrzucenie, by the way.
No bo wydawało mi się, że to on.
Ja siebie.
A czemu? Bo nie, w ogóle nie było chyba głosu na Diablesa.
Mi się wydaje, że jest Mangetsu i Diabeuu, obydwaj są, bo zauważcie, że
O, powiedział Mangetsu, powiedział pierwszy raz mój nick dobrze, dziękuję.
Ob na siebie nie najeżdżają.
Pawełku, a nie wydaje ci się, że zostałeś sam przy stole?
wydaje
Nie wydaje ci się, żebym cię zabił, jakbym był mordercą? Zostałeś totalnie.
Nie, nie nie, I było ciemno, ja ciebie nie widziałem, więc Diabeł-
Ale wiecie co, mnie się wydaje, że nie, nie bawmy się, nie głosujmy. Głosujmy wszyscy na Bladiego. Na Bladiego.
Nie, to nie jest Bladi, serio.
Diabeł.
Proszę dać na Bladiego.
Bladi nie, Bladi nie.
Do Bladi,
Nie, dobra, dobra.
Bladi nie jest.
To jest na sto procent Bladi.
Na Bladiego, na Bladiego.
Kogo dałaś? Na serio? Przecież ja nacisnąłem przycisk, po co bym naciskał przycisk?
No ale nie, za Nie,
No bo Bladi za bardzo krzyczy.
dobra.
Na dwa fronty jedzie.
Dobra, ale nacisnąłem przycisk! Ja jestem niewinny! Dobra, ja na Nuggetsa, no trudno, najwyżej wyrzucą mnie. Ale ja pierdzielę, nie uczesana, po co bym naciskał przycisk? A bo ona też jest impostorem, dobra, nieważne.
Ja ci nie
Ona też jest impostorem, mamy pewnie trzech impostorów, dobra. Nie, nieważne.
Zapraszam do rzeki.
Okej, Trudno.
Bye bye. Albo nie, to ta gra dalej się trzyma, jakim cudem? <laughs> Tak naprawdę no, dokończamy to. Nie wiem, kto jest tutaj neutralkiem, ale ktoś niedoświadczony dosyć. Mi się wydaje. Możemy...
Zaczynamy kurwa łowy! Chodź tu, Flotar!
Tak, dokończamy.
Nie uciekniesz, nie uciekniesz, nie!
Albo uciekniesz. No i super!
Tak, na pierwszy
Co się wydarzyło?
No.
Tak, A B, słuchajcie, dajcie mi powiedzieć, co się wydarzyło w tamtej rundzie.
Ja cię- No. No.
A B krzyknął, że jest medium, miałem double shota, odjebałem szybko A B'ego na medium, co zresetowało totalnie głosy. Nikt nie zagłosował, ja rzuciłem- I ja na Diablesa jako jedyny dałem głos.
I na Diablesa dałeś szybko? Kurde, ale wyszło.
Mówiłem, żeby na, ja dałem na Nuggetsa, ale przez to, że ob... nie, na obliczalny jeszcze dał na Diablesa, było dwa głosy były na Diablesa.
Działa, działa.
No, No i nie wiem, nie wiem czemu wy...
Dlatego, bo ja na Nuggetsa zagłosowałem. No.
Nic nowego, Bladii.
ja mam jedyne sensowne argumenty na to, że diabeł jest impostorem i wy kurwa wyrzucacie mnie.
No i miałeś, no ja miałeś rację, no ja już potem wiedziałem.
No, ale trzech I Plaguebearer, no to nie
Ale ten-
Ale ja tam czwórkę chyba posprzątałem tym Warlockiem, tak mi wyszło, pierwszy raz tyle osób zabiłem.
Ej, dwóch bo trzech impostorów jest przesada.
Nie, no dobra, teraz będzie, ale teraz będzie więcej osób.
Diabeł.
Zobaczymy za to sobie taski na nowej mapie. W kuchni coś mam, w łazience też coś mam. Dobra, mogę pójść tutaj do kuchni zobaczyć, chociaż to może być najczęstsze miejsce do zabijania. Ja bym tak przynajmniej... O, co ja mam zrobić? Kanapkę. To mogą być taski w ogóle też z innych map. Pomidorka. Pomidor, mięsko, pomidor i góra. Okej, mamy kanapkę zrobioną. <laughs> Taki dobry burgerek, smaczniutki. O, dwa kile, znaczy jeden kill poszedł.
Mangetsu skoczył.
No, to też u mnie tak to wyglądało.
E, dwie, dwie sekundy ma kill, ja jestem w kuchni aktualnie, więc musi być jakiś morphling za mnie.
Chyba morphling. No wątpię, że Mangetsu by zajebał kurwa w piątce nas i
Ktoś ciebie widział w kuchni?
Nikogo, z nikogo nie widziałem.
skoczył do Wenta.
Okej.
Z kuchni idę właśnie.
pytanko, Czy Wenta, jak ja nie widzę, nie mam wizji i widzę, że mi się went rusza, to znaczy, że ktoś do tego wenta wskakiwał?
Tak, tak, no.
czy...
Tak.
Dobra.
A kill jest gdzieś w prawym górnym rogu jak coś.
Taki administracja, Ktoś wskakiwał do, do wenta, ktoś właśnie
Administracja.
No Mangetsu.
Okej.
A, no to, to chyba Mangetsu jest w takim razie.
no.
Nie,
nie, mamy, mamy glitcha, mamy glitcha albo morflinga.
To musi tak, to musi być morf jakiś.
Mamy no. taką pewność, może Mangetsu gra takiego...
no chyba, że rzeczywiście Mangetsu jest.
Nie, no takiego głupiego play'a by nie zrobił raczej.
no.
Albo,
albo,
Znaczy Bladii, Bladii to wiemy, bo ma wieczne egze na mnie, to wiadomo, no ale to...
Nie, nie, ale, ale z drugiej strony może wziąć nas na odwróconą psychologię i pomyśleć...
impostora, więc
Lubi zagrać gówno, tak, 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 specjalnie, no.
i, i powiedzieć, że no, kurde, jednak ja bym tak nie zrobił, ja bym wywaliła Mangetsu.
Czyli widzieliście, jak Mangetsu zabija i on potem skoczył do Wenta.
Dobra, czyli... Neutralki i zabijające chcą mnie tutaj wrąbać, więc ja proszę o skipa.
Skip.
No, no, skip, skip.
No, nie wiem.
Ale widzieliście, ale widzieliście, że Mangetsu
No, ja
I zapamiętam te osoby, co na mnie naciskały, czyli
tak,
jeden, to jest Tylko, więc póki co jest
Bladii, Nawcia, A B.
ja chyba na Natana dam.
bezpiecznie.
Ta, to tylko ja, nie przejmujcie się.
Grino?
Grino?
Nie no,
O,
no to nie mamy, zobaczcie, że teraz ktoś poleci razem ze mną, ktokolwiek to jest.
Tak, są, po lewej stronie.
Ale przynajmniej animacja będzie nowa. O.
No.
Ale cię wrzuca.
Oho.
<laughs> Nie!
Kurde, i utopiony.
Ej, ale jest git, jest git.
Nowa animacja? Jaka nowa animacja?
Zobaczymy, kto jest taki głupi. <laughs> Czemu mnie to nie dziwi?
To byłem ja.
W sensie, jak się zaśmiał, już wiedziałem, kto to jest, nie?
Co się kurwa dzieje? Z czego wy się śmiejecie?
Nie wiem w sumie, czemu się śmieję.
Ej, tutaj może
Bo nikt inny by tego nie zrobił, tylko ty na mnie.
nie można, Nie, nie można, one same się
One
Było duże prawdopodobieństwo, więc imo to było dobrą decyzją, ale nie udało się to.
czasem otwierają.
O Boże, zesram się. Nawet most się załamał.
No i zajebiście.
Ej, w ogóle beka, bo na końcu mieliście jesterów.
Ej, ale- ale jest za dużo.
Ciekawe, czy jakby nieuczesana padła wtedy, to czy dalej by się to tak skończyło?
Ej, nie wiem.
Ale ogólnie za dużo nie, nie impostorów jest za dużo.
Ale-
Trzech impostorów na tą mapę to jest za dużo.
No nie no, przecież,
No, chyba tak.
No, póki co łatwo, muszę przyznać.
po prostu, po prostu nie wyrzucacie, nie wyrzucacie.
Nie, Impostorzy mają gigantyczny.
E, wiecie co, co jest najlepsze, że pod koniec
No, albo Bladii nie wyrzucaj bezsensownie, to może będzie dostateczna ilość osób.
Ale- ale Bladi, Bladi, nie, nie, właśnie, właśnie o to chodzi, Że ty, że ty kurwa dosłownie jesteś prosekutorem, wywalisz dwu, dwójkę
Kot to stream, kot to
No naprawdę, ja nie wiem.
dwójkę dobrych I potem dziwisz się, że impostorzy wygrywają.
Zdejmij se to egzę. Bo to już się nie da grać tak.
Że...
O! Dobrze, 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 dobrze. Ja wybiegam, patrzę, kto jeszcze wybiega. Upson Blaki. To wybiegam, jakiś szybki kilek tutaj. Na kamery też Blaki może iść, ale już, już odpalam, już odpalam. Weteranka. Hmm. Chyba że tu udałoby mi się jeszcze kogoś zahaczyć. Dobra, teraz to już nie, teraz to już nie chcę. Ktoś tam na górę pobiegł, co mnie trochę boli. Ile tu jest ludu? Taki lud tutaj, Mandzio ma dziwny movement trochę. Ja muszę czekać, aż mi się cooldown odnowi na tym weteranku, jak chcę się jeszcze pobawić tą rolą. A chciałbym się bardzo pobawić. Wędka jest, może tu jakieś mam taski. Łzawy most, co to jest? O cholera, co ja odpaliłem? Mogę wpaść? Mam nadzieję, że nie. Nie wiem, ta mapa to jest jeszcze enigma dla mnie. Co mam jeszcze jak w kangurku Hao przeskakiwać, powiedzcie mi. <laughs> Nie no, dziko. Dziko, dziko. Mogę wejść, mogę wejść.
Okej. Jakbym kogoś widział, to mogę... O.
Dobra, e, Bla Bladii jest jednym impostorem na sto procent.
Graf Jester.
Mandzio jest drugim impostorem.
Mm,
Ja mam
Eee, czemu gra full clear? Gra full clear.
Nie, No, jak czemu gra full clear?
Jestem przekonany na sto procent,
No bo ja coś wiem.
Ale to jest Jester, możecie go zestrzelić.
Bardzo, bardzo was przepraszam, ale muszę się wtrącić, bo chciałbym usłyszeć, dlaczego na sto procent jest przekonany, że Mandzio zabił, czy tam Bladii.
E, nie mogę powiedzieć, żeby nie spytać się z roli. Kwestia po prostu jest taka, że wiedziałem, kiedy te kile padły.
No tak.
A kto zabił?
Okej.
Bladii na pewno zabił.
I Mandzio zabił Kasik, Mandzio zabił Kasik.
Dobra, to czekajcie, czekajcie, Bladii, czekaj, czekaj.
Twoja teoria jest totalnie bez sensu, bo całą rundę byłem z tym, z Gorzikiem.
Bladii, czekaj, nie produkuj się, Bladii, ja cię obronię, ja cię obronię, ja cię obronię w bardzo prosty sposób, bo mi się nie chce, kurwa.
No.
Powiem tak, dostałem tego zażyganego, pierdolonego Sira, setny, kurwa, raz pod rząd, kliknąłem Bladiego jako pierwszego z zielonym, mnie to pierdoli, kurwa.
Też miałem dzisiaj dwa razy z rzędu Sira.
Dobra,
Oj,
Ja, ja, ja jestem Blaki, Blaki. Ja wiem, że już na mnie zagłosowałeś, ja jestem teraz na moście, to musiał być mord.
Nie, ja skipnąłem, bo mi się nie, chce.
Nie, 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 strzelaj.
Tak, nie,
Ale ja nie mogę strzelać.
Chciałbym powiedzieć, nie głosujcie na Eybiego, bo jest jesterem prawdopodobnie.
Nie, gra, Graf jest jesterem raczej.
Zagłosowałam na
Graf jest jesterem.
Dobra, no to, no to wygłosujmy Mandzia, a potem wygłosujmy Bladiego.
Ale
Dobra, ale kurwa, dalej nie wiem, dlaczego Eybi uważa, że na sto procent. No kurwa, jest głosowanie i dalej nie wiemy.
Nie mogę się z roli na to.
Eybi mówi, że na sto procent jest pewny, no.
No bo jest jesterem, dlatego, no.
Nie, nie jestem jesterem.
Przecież to był totalnie z dupy.
Dobra, a i, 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 ile, ile ma ciało?
Graf wybiega, Caton, będzie tu gdzieś Caton? Mam nadzieję, że nie, nie chce mi się, kurczę, na spotkaniu nic nie robię. C S T R, tu jest C cztery. To jest C S R, ale dobra, tutaj te <laughs> widziałem. Mogę odhaczyć sobie. No i czekamy na alercik.
Dobra,
no czemu to
Dobra, let's go,
Jedno, jedno ciało miało około dwudziestu dwóch sekund, drugie ciało miało około dwunastu sekund.
A trzecie ciało ja zreportowałem od razu.
okay, okay, Czyli bardzo długo. No,
ale to nie ma sensu żadnego.
Miał być dynamiczny Among Us, a nie spocony, jak ja pierdolę, no.
No to jest- no to jest-
No tak,
Ale, ale, ale spocony to dynamiczny.
No Jak chcesz impostora, to, to powinniśmy wyrzucić, wyrzucić impostorów, no.
Ja nie trochę. Wylewa się z was pot i- i to jesterski, kurwa, pot.
Ej, to co pierdzielisz nie ma żadnego sensu.
Nigdy nie byłem tak jak teraz.
Łapiesz, że ty... Ja chciałbym powiedzieć tylko, że na podstawie czasu, jak ja schodziłem z trójką innych osób, określasz, że jakoś zabiłem, to nie ma
Dobrze,
Czy Bladii miał być czwarty raz z rzędu impostora?
Ja, ja szybko
Je-
Dobra.
mówię, że ja na dole widziałem się z diabełem i chyba właśnie z chyba tobą, Abim, albo z kimś innym. Po czym jak wyszedłem z uzbrojenia, poszedłem na lewy most i zacząłem się transportować do pokoju zakazanej magii.
Ja chciałem powiedzieć, że Bladii jest u mnie zielony, jest
To-
No,
to jedyny nick, który zobaczę w tej grze na
ktoś to może
Nie wiem, Mandzio, nie jestem pewien.
zielono, bo ten sil pierdolony ma pięćdziesiąt od cooldownu
To może-
Ale-
pierdolonego, nie da się
Ja powiem, ja powiem, ja powiem, co się stało.
To może ktoś mi wytłumaczy, chociaż w takim razie, jeżeli A B nie chce się wysprzęglić z roli, jakie są potencjalne możliwe scenariusze, że on jest na sto procent pewny, że to jest Bladii.
A co, jesteś fortelerem i chcesz go zga- zgadnąć?
Jeżeli Bladii chodzi ze mną całą grę.
To tak, generalnie Zgorzyk Jester.
To jest takie fajne.
Yy, Graf raczej
Nie, a tak na serio?
Na przykład w stu procentach Mandzia.
A tak na serio, mamy różne możliwości.
No, to Ale to ja nie zabiłem.
mamy, to tak.
Dobra, to chuja ustaliliśmy.
A ja jestem pewny, że ty nie zabiłeś.
Dlaczego?
Nie
I dalej nic nie wiem, dalej nic nie wiem!
no. To powiem ci tak,
No.
Dobra, no,
Nie da się nic powiedzieć, nie da się nic powiedzieć.
generalnie to miało po pierwsze, Zgorzyk, nie miałem jak zabić, bo faktycznie byłem cały czas z wami, natomiast y, jakie role?
No.
Trapper, medium, y, co tam jeszcze jest takiego, co? Seer? To są takie trzy role, które potencjalnie.
No to- no i co, i chcesz mnie zastrzelić?
Tak, fortelerem chyba chcę go zestrzelić.
Jestem Sirem, jestem Sirem, nie strzelajcie, strzelajcie we mnie, proszę.
No ale Seerem nie jest.
Chcę być
Ale-
Co mówisz,
duchem raz
Ale Nexe powiedział, że przecież jest Bladii czysty, no.
role, które mogą być potencjalnie.
No bo za Mandziem pobiegnijmy, skoro go wszyscy tak os...
Ale wkurwiają nierówności w tych drzwiach jebanych.
Nierówności społeczne.
prawda,
Też kurwiają.
Że niektórzy mogą przejść, a niektórzy nie.
tak kiedyś napisała Maja też o tym.
Też mnie to wkurwia.
To ping issue.
Pójdę sobie na kabelki, tu są?
To jest, kurwa,
Jaka klawiaturka. No nie! Przestańcie to klikać, ja chcę grać!
Robić
Obliczalnego, vote, vote ban obliczalny, vote ban obliczalny.
Obliczalny jest pewnie foretelem i chce sobie postrzelać pewnie.
Let's go, let's go, obliczalny. I tak już tu jesteśmy, i tak już tu jesteśmy, let's go!
Spoko, zdjąłem słuchawki, mogę sobie popierdolić.
Graf odbiegał od fraga, zamknął za mną drzwi, uciekł od- Nie, zamknął za mną drzwi w sali konferencyjnej.
Bo jest jesterem!
Poszedłem od drugiej strony, patrzę, że went, ktoś wchodzi do wenta, wychodzę tam, a tam jest Caton, a Caton jeszcze zaczął Grafa bronić, a, a Graf zabił na moich oczach. Więc jedyna jeszcze opcja jest taka, że y, Caton się odmienił z Grafa lub y, oni są razem G A.
Dobra. A mogę powiedzieć, dlaczego rzucam oskarżenie na Mandzia też?
Albo może byliśmy transportowani, albo może kłamiesz.
Dobra. Mi się nie chce, ja to skipuję.
A może nie.
Mi tak-
W wencie jest bardzo wygodnie.
Skipnijmy, skipnijmy. Mi się nie chce tłumaczyć nawet tego.
Mi się też nie chce mówić nic.
Ja uważam, że to jest A B.
Kasik zginęła, ale też nie chcę słuchać.
Ale fajnie było pograć na tej mapie trochę, wiecie? Nie, ten, nie chcę na was patrzeć.
Przyjemna jest. Inna.
Nie no, dobra,
No ja uważam,
Fajnie to by było poprowadzić rozmowę bez gadania siedmiu
Ja
Ja już straciłem nadzieję.
ludzi naraz, nie? To by było zajebiste, kurwa.
Byłoby crazy.
Produkuj się, ale wszyscy nie produkujmy się.
Ja- Ja zgłosiłem, żeby coś powiedzieć, głupie.
Róbmy nudne głosowanie.
Nie produkuj się, że mam nie mieć syna?
Ale jak obliczalny mówił, to byliśmy
Nie, to-
Co?
cicho.
Ty tak, ty zdecydowanie tak.
Yy, crazy.
Nie rozmnażaj się.
Nie rozumiem.
No nie krzywdź dziecka z ob- swoimi genami, no.
I don't understand that crazy shit.
Ja chciałem biegać za grafem, bo faktycznie może być tak, że go clearuję. Dobra, tutaj jakoś alerta odpalę. Mo właśnie i idziemy, speedrun na ten robię. Na naprawienie. Okej, zostało naprawione. I zostałem zamknięty, przymusowo. Niestety tu jest vent. Zaraz coś mi może wyskoczyć na łeb, mnie zabić. Hmm. Okej. Okej. I co to ma być?
Okej.
Dobra, dajcie mi teraz powiedzieć na
Jezus.
Let him talk.
spokojnie.
Let him
E, let me cook.
Przyciszył ciało tylko
Graf odjebał kurwa na kamerze.
Okej.
Ejbiego.
Aha, czyli on gra...
runda Tak, a runda wcześniej, Mandzio jest drugim, dlaczego?
Okej.
Kasik wybiegła z Wenta, Mandzio wyskoczył we, z Wenta za nią i ją kurwa odjebał.
Okej.
Dobra.
Y, Po pierwsze, ja nie wiem, gdzie są kamery.
I nie ma tu, i nie ma tu Jestera.
Cały czas.
Dajcie się grafowi wybronić, co?
Po drugie, ja nie wiem, gdzie zabiłem.
Moment, moment, moment. Graf, graf, Raz, graf.
Ja już mam to w dupie.
Do pokoju detektywa wbiegam od strony pokoju zakazanej magii i potem zostałem w tym korytarzyku wąskim zamknięty i tam mnie widział Flotar.
Tak, zgadza się i
Dobra.
Frag ma
biegł graf do uzbrojenia.
Mandzio, Mandzio broń się.
osiem sekund, albo dziewięć, to jest długi frag, więc...
Dobra, to ja moje- Powtarzam to czwarty raz.
No to ja tam spokojnie siedem osiem sekund stałem w tym korytarzu zamkniętym.
Mów, Mandzio, mów,
Mów, Mandzio, mów, mów. mów.
Widziałem się z diabłem, widziałem się z Zejmiem, wybiegłem z uzbrojenia, pobiegłem na lewy most i w połowie, ja byłem trzy czwarte drogi, wtedy zostało zreportowane ciało. Mówiłem to już cztery razy, ale ty potrzebujesz cztery razy to powtórzyć, żeby na mnie sforsować wołt.
No nie, nie, potrzebuję- Nie, nie, nie,
Ej, wyrzućmy najpierw grafa może, co?
Czy faktycznie to
Jak jest jesterem, to wygra.
Twierdzić, jak jechałem sam tam, no chłopie.
On jest chyba impo, który pod Jestera grać.
Tak, też mi się tak wydaje, też mi się tak wydaje.
Ale jeżeli A B był jesterem, który próbuje, jak już i tak macie, jak już i tak macie głos, to dajcie mi powiedzieć.
No to on może być
Jeżeli A B był jesterem, który mówił, że Mandzio jest zły i to wymyślił, to dlaczego to
No.
No dobra.
się teraz pokrywa z tym, co mówi Blaki?
Flotar i Patmaz reszta.
To jednak coś mogło w tym być. To jednak
Nie, no, ale
Ale A B, A B mówił na Bladiego.
A Patmaz, czemu tego nie zgłaszałeś Eybiego?
Nie,
Na ciebie i na Bladiego, na ciebie i na
A ja- Na Bladiego mówił.
Na, nie, na Bladiego. To na mnie Blaki fortu- forsuje czterech rund.
Ja mówiłem, Bla, ja fortuję na Mandzia, bo widziałem, co się stało, ale nie, da, nie dacie wytłumaczyć dobrze, bo krzyczycie wszyscy i...
Blaki forsuje na Mandzia.
Chłopie, cztery razy kurwa powiedziałeś, co się stało, każdy kurwa zrozumiał.
Nie, nikt nie krzyczał teraz, nikt nie krzyczał teraz akurat, kurwa.
No ja bym teraz za Mandziem szedł, tak myślę, jak się to, te głupie drzwi otworzą, jak mnie to one denerwują. Myślę, myślę, że pójdę za Mandziem. Jakoś tutaj, mhm, rozumiem. No lepiej mieć tutaj teraz alercik, alercik. Okej, Patmaz. Dobra.
Dobra.
Eee,
Albo to jest Morphling, albo Bladii też odpierdala na kamerę.
Nie, Bladii dalej jest zielona.
Dobra, ja jestem-
Caton, Caton, przepraszam, Caton.
dwadzieścia kurwa sekund, mam, mam tylko Bladiego sfirowanego.
Dlatego, dlatego, mów, dlatego mówię, że Morphling prawdopodobnie.
Jebać to. Ej, to wywalmy Sira jako rolę, ona jest tak bez sensu.
Nie no, fajnie jest.
Nie no, bez sensu, żeby wywalać ją.
Gdzie byłeś, e, Mangetsu, ty?
Ech, Zostałem przeteleportowany w ostatniej chwili do uzbrojenia.
A, To dlatego ja się, to, to dlatego ja ciebie zgubiłem nagle.
Ja jestem z obliczalnym i z...
A ty, Mandzio, gdzie byłeś?
Ja właśnie teraz, przebie- ja właśnie teraz przebiegłem tam w dół Po czym właśnie pojawił mi się na rogu ekranu report, podbiegłem do góry i widzę ciebie, Bladiego, no i spodziewałem się właśnie Mangetsa, ale no Mangetsa nie zobaczyłem i wydaje mi się, że nóżki widziałem kogoś na górze.
Blakim.
Ale mi się wydaje, że ty biegłeś w dół, a nie w górę. Że ja biegłem w górę i się
Nie, ja, ja pobie- bo, tak, ja pobiegłem w kuchnię, zrobiłem okrążenie wokół kuchni, bo za mną Mangetsuu biegł, po czym nagle Mangetsuu zniknął, zbiegałem w dół i widziałem właśnie, minąłem ciebie, minąłem ciebie, Bladiego,
Wiesz
mhm, tak.
I widzę teraz jakieś nóżki na górze jeszcze oprócz tego.
Wiesz co, Patmaz też tam biegał, a nie żyje teraz, to też jest takie trochę.
To Bladii
To nie wiem, albo, albo Bladii, albo Morph mi się wydaje.
Nie,
No.
Albo Bladii, albo Morph, to
Bladi,
Bladii jest zielony.
Jakiś Bladii, to musiał być Morph.
Bladii jest zielony, przecież mówił
A, Bladii jest zielony, bez kitu.
No ja Bladiemu ufam bezgranicznie, no. Na czterdzieści sekund zaufam następnej osobie, musicie tylko nie zaportować ciała i nie nacisnąć przycisku.
O kurwa.
No w sumie te cooldowny to ci nie pomagają przy przyciskach.
okay. No ten cooldown jest za duży moim zdaniem.
Dobra, ja chciałem lecieć za Mandziem. Dalej jest ta sama, ten sam case, tylko nie wiem, gdzie on może być. Głupio, że transporter się na mnie wywalił. Nie wiem, czy Patmaz, nie wiem, czy Caton. Błędów symulacji.
To jest graf. Graf?
Mhm. No to ja pójdę na prawo, nie mogę.
G, G R A F. Giraffe. O kurwa, przypomniał mi się ten zajebisty żart.
Dobra, czy może być superem? Alert, trzeba szybko zrobić alert w razie czego. Gdzie Mandzio pobiegł? Bo on może być zły, no i chciałbym go sprzątnąć. Mam ostatni alercik do wciśnięcia.
Wam też Amonga wywaliło?
Nie, tylko tobie.
Nie, tylko tobie.
Issue. Graf.
O.
Ciało Mandzia w...
A to, to nie, to Kupson.
A nie, to ciało Kupsona
Nie,
nie, ja żyję, żyję.
w sali konferencyjnej przy tym.
Okej. Okay. Nie zrobił tego Diabeuu, nie zrobił tego Mangetsu raczej.
Nie Nathan, bo też za nim cały czas biega.
no,
Wydaje, wydaje, mi się, wydaje mi się, że te osoby, z którymi się przed chwilą mijałem przy pokoju zakazanej magii, tego też nie zrobiły.
Tak?
No, Mangetsu.
To tam tylko, tam tylko,
no,
jest
tylko diabeł tam jest w pokoju zakazanej magii.
no i...
Nie, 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 prze, prze, nie, nie, jak, jak tego...
no
nie, Jeszcze jedna osoba jakaś była.
Ja
nie, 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 w sensie chyba
No, ja powiem tak.
No, bo Ja się mijałem z dwoma osobami na korytarzyku, tym jak jest, ja, jak jest nad pokojem zakazanej magii i pod sypialnią, jak jest ten korytarzyk taki owczar.
Nexe, ty, ty jesteś Sirem, Nexe, no wiesz, dalej ludzie, którzy zostali oskarżeni przez Eybiego, hipotetycznie, jeżeli się co do niego pomyliliśmy.
Minęło jakieś dwadzieścia osiem sekund, runda trwała jak coś.
No ale ja pamiętam, że Eybi, który teraz nie żyje, oskarżał Mandzia i Bladiego, oni dalej z nami są.
Ja, nie, on oskarżał tylko Bladiego, ja oskarżam Mandzia.
ale był Cokolwiek suger sugerowanie się tym, co Eybi mówi, to jest...
mnie...
Sprawdziłeś Bladiego
Ale Bladii, ej, słuchajcie,
no
ale mówi, że Bladiego sprawdził.
Ale nie mogłem
Dlatego ja głosuję cały czas na Mandzia z pierwszej rundy.
Ponieważ teraz jestem na mostach, w prawym dolnym rogu.
Czemu diabeł? Prezydent, prezydent się wywalił. Prezydent.
Prezydent.
Jedyną niewinną osobą w tym lobby, ja pierdolę.
Diabeł, zasłużyłeś na to w chuj szczerze.
A skąd wiesz?
To nie zasłużył właśnie.
Nie, nie, nie
Mamy prawdopodobnie, jeżeli Mandzio tak faktycznie jest, to Morphlinga cały czas mamy w grze i za Bladiego też się po prostu wrzuca Morphling ewentualnie.
no
Och, nie wiem, nie wychodzi mi tym weteranem. Biegam, biegam za osobą, potem gubię i tyle się kończy.
Mhm, on tam biegł, a ja nie. No i to jest duży problem. Ja już alercik będę wciskał za niedługo, myślę. Tutaj bym...
Obliczalny? Co ty robisz?
Dwa ciała, dwa ciała. dwa ciała.
Dalej nie minę, dalej mi cooldown nie zszedł.
Ja widzę teraz Gorzyka na, na moście w prawym dole.
Jasne, Nexe, jasne, Nexe.
No i dwóch jesterów.
Co w związku z tym?
Czyli co?
No jeżeli Nexe sprawdził Bladiego, to...
Ja obliczalnego głosuję.
Skip? Na pewno, Mandzio, chcesz obliczalnego?
Tak.
No dobra.
Dobra.
Ja skipuję.
Crazy man.
Mhm.
Wychodzi na to, że...
A na ostatnią chwilę, no.
Nexe, a zszedł ci cooldown dalej?
Kurwa, schodzi dalej.
Wychodzi,
Schodzi w następnej rundzie, spokojnie.
wow, Wow, ale schodzi.
O, przejebany cooldown,
Legendarny, legendarny.
Mandzio!
A Mandzio!
Dwóch jesterów!
Mandzio!
I tak szybko.
Mandzio, rozumiesz, że miałem, mieliśmy trzech, trzech, trzy osoby, bo miałem Guardiana Angela? Czemu tego nie skipnąłeś?
Ja nie wiedziałem, że ty miałeś Guardian Angela, ja myślałem, że on sobie...
Mandzio, sekundy zabrakło weterana, bym cię odwalił.